Siemanko, to ja i ogólnie mam, jak to zobacz, jak mi się to ta historyjka przydarzyła, stwierdziłem, dobra, z racji, że nie mam żadnego pomysłu na YouTube'a, to sobie ten opowiem. I ogólnie pierwsze to było tak, że wyszłem z mieszkania, bo ja się przeprowadziłem ogólnie. I to jest mój pokój. To jest moja lampa. Boskie spojrzenia. Tutaj mieszka moja sister młodsza. Tam jest moja mama, więcej nie będę nagrywał. I ten. No i ogólnie ten. Wyszłem i idę, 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 po czym banan. Skórka od banana. <laughs> Pomyślałem sobie, później wytestuję. Ale nie, oczywiście jej nie brałem, nie? Później poszłem i tam jakieś, nie wiem, chyba małżeństwo. Miał takiego jakby psa, jak pies mojej babci, Nuka się nazywała, nie? Ale tamten pies się nazywał Suzy. I on ogólnie, on mówił, bo to było małżeństwo jakieś i tam był pan i pani i było, i gościu mówił do niej Suzy, do tego psa. Suzy, Suzy. Nie, kurwa. Suzy, Suzy, ty chyba zbyt koleżeńska jesteś, chodź tu. A bo ona do mnie podchodziła, bo ja sobie przechodziłem. Później byłem za nimi, to sobie podbiegłem trochę i miałem takie mój mózg. Mój mózg. To było głupie, człowieku, naprawdę. Mój odruch. Po czym poszłem do sklepu. Mój mózg mi pomyślał sobie, w sumie czemu nie by się po nie powygłupiać. I zrobiłem taki jakby taktyczny speedrun. I wziąłem wszystko, co chciałem, co potrzebowałem do siebie. I po prostu ten. Później szukałem pampersów, mamy czwórki dla mojej młodszej siostry, bo się skończyła, ona sora teraz. I ogólnie poszłem do sklepu, po czym pan powiedział, po czym w ogóle nie wiem, ja dostaję jakieś znaki od Jezusa. Typo, co sprzedawał na swojej zmianie, to wyglądał jak Jezus z twarzy, dosłownie. Nie wiem, czy to jest jakiś znak od Boga, czy co, bo ja nie rozumiem, ale no.
Nie wiem. I ogólnie powiedział 69 zł i ileś tam groszy. A ja miałem takie, a ile będę musiał, co będę musiał odjąć, żebym nie było stać. Po czym ogarniam, przecież ja mam 70 zł, nie? Patrzę, a dobra, jednak mam, mówię do niego. O, to dobrze. I jest wszystko ok i to byłoby tak, i mój mózg zareagował takie, o kurwa, o cholera. Więc był lekki stres i no, proste. <laughs> To jest wszystko, to jest wszystko. Później jak już mówiłem w początkach tego, początku filmiku, odcinka na... Sorry, musiałem pomyśleć, ale nadal myślę. Kurde, nie wiem, jak to opisać. Dobra. Później zobaczyłem tego banana znowu i udawałem, że poślizgnąłem się o niego, ale nie wywaliłem się, bo lało, lało, dosłownie lało. Więc no i później poszłem i koniec. I to jest moja cała puenta. Nie zapomnijcie o subie. Please, ja nawet suba nie mam jednego. Ja chcę mieć chociaż do końca tego roku, chcę mieć chociaż 100 subskrypcji albo 10. Proszę was. Ja naprawdę nie mam subów żadnych jeszcze. Ja wiem, że trochę nie, na początkach nie wiedziałem, co nagrywać. Ja nie wiem czemu. Moja młodsza siostra, dobra, okej. Ale ja dostałem w ogóle, nie wiem, to było smutne, bo ja się staram, nagrywam moją siostrę i nagle patrzę, ponad 1100 lajków. Komentarze nagle były włączone, więc miałem takie, za co? Ja wiem, że ona jest słodka i w ogóle to jest moje dziecko, ale <laughs> trochę mnie to zabolało. To już wszystko. Więc no, mam nadzieję, że się wam spodobał. Piszcie jakieś komentarze i proste. Proszę, zasubskrybujcie kanał i lajkujcie. Wszystko. No. Pa.